Polowe Studio Radia Zielona Góra. Na program zaprasza sponsor. Salon samochodowy Świtoń Paczkowski. Autoryzowany dealer Volkswagena i Seata. Zielona Góra, ulica Zdrojowa dwa B.
Dzień dobry, dzień dobry. Czy już? M- mam mówić?
Już. Dokładnie.
Już, mówić, dobrze. E, Mówić, więc mówię. Więc zdradzę na początek, że wybrałem się w miasto, e, takie tak, tak zwane, e, z wielu przyczyn. E, Czy słychać to, co się dzieje teraz?
Okolice ratusza.
E, O, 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 doskonale, doskonale, bo to e, dzwony kościoła nam tu wybijają, że dziewiąta trzydzieści. Ja wybrałem się w okolice ratusza po to, żeby przejść się i e, między innymi poszukać Damiana. Bo, bo nie ukrywam, że no, mojego przyjaciela antenowego mi, mi brakuje troszeczkę i tak postanowiłem przejść, zapytać na przykład Bachusa, czy go nie widział gdzieś tutaj. Postanowiłem zapytać, o może, może do Gołąbka podejdziemy. Krzysiu, bo Krzysiu Filmanowicz wszystko filmuje. Gołąbku, hop, hop, o, chodź, nie uciekaj, nie uciekaj, nie uciekaj. Mówi, że nie wie, gdzie jest Damian. No właśnie, ja postanowiłem zapytać Zielonogórzan, może tutaj pani idzie. Ja panią tylko szybko zagadnę. Dzień dobry pani, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, Radio Zielona Góra, na żywo jesteśmy. Jak ma pani na imię?
Anita?
Pani Anito, wie pani, gdzie jest Damian?
Nie.
A wie pani, o kogo pytam?
Nie.
A właśnie, bo to jest mój taki przyjaciel antenowy. My razem prowadzimy Dobry Początek Dnia w Radiu Zielona Góra, poranny program. I, i on, on wyjechał gdzieś, albo się gdzieś tutaj zaszył w mieście, ja nie wiem, gdzie on jest.
Ja też nie wiem.
A miała pani taką sytuację w życiu, że na przykład właśnie ktoś, współpracownik jakiś tak wyjeżdżał, tak jakiś urlop i tak pani brakowało tej osoby?
No oczywiście, że tak.
A kto to był?
Teraz na tą chwilę nie pamiętam, bo na razie nikt nie wyjechał. Wszyscy są na miejscu, ale...
Jakaś koleżanka z pracy, tak, że tam sobie coś tam zawsze panie kawkę rano wypiją, że sobie razem panie pogadają, poplotkują, nie?
Nie, nie, teraz, teraz, teraz pracuję i nie ma czasu na kawki, pogadanie i tak dalej.
Że się tak dobrze pracuje. No właśnie, Damian mi kawę robił i tak brakuje mi tej kawy.
To znaleźć.
No właśnie, dlatego szukamy. Dzięki.
Proszę bardzo.
Szerokiej drogi, pozdrawiam bardzo serdecznie, szerokiego deptaka. Podejdźmy tutaj do, do pana może. Dzień dobry panu. Przepraszam. Dzień dobry. Dzień dobry. Radio Zielona Góra się kłania. E, Na żywo jesteśmy. Czy, czy Damiana pan nie widział czasami?
Jeszcze raz proszę pytania.
Czy Damiana pan nie widział?
Nie, niestety Damiana nie widziałem.
To jest mój przyjaciel antenowy i on się mi zgubił.
Nie, nie, nie widziałem.
Nie widział pan Damiana, no, no szkoda. Pozdrawiamy bardzo serdecznie, dzięki. Bachus nie widział Damiana, Gołąbki nie, nie, nie widziały Damiana. Pan tutaj, nie zapytałem pana, jak ma na imię, ale jestem niewychowany gbur.
Ale podejdźmy teraz do tych pań, bo tutaj na deptaku, oprócz tego, że ja tu jestem, to są też przedstawiciele Polskiego Czerwonego Krzyża. I dzisiaj tutaj pod ratuszem będzie miała miejsce, będzie, no, trudno to nazwać imprezą, ale będzie wydarzenie. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Jak panie mają na imię?
Kasia?
I?
Malwina.
Jesteśmy na żywo na antenie Radia Zielona Góra. Chciałem panie zapytać, co tutaj dzisiaj będzie? Znaczy ja wiem, ale chciałbym, żebyście słuchaczom powiedzieli, co tutaj będzie.
Będzie oddawanie krwi.
A z jakiej okazji?
Y, Znaczy oddajemy krew, będzie jeszcze happening, przyjdą też przedszkola z Zielonej Góry y, i będziemy... Wszystko leci, tak. Y, Będziemy zajmować się nimi, będzie, y, będziemy też przeprowadzać z nimi R K O, więc będzie się działo dzisiaj tutaj. <laughs>
Dziękuję bardzo. A kolega może też coś powie. A z jakiej okazji tutaj będzie się działo? Dobra, jest, jest delikatna trema, to może nie będziemy. No, jest, jest trema. Dzięki za wyczerpującą wypowiedź. Znaczy, tutaj dzisiaj będzie mieć miejsce właśnie taki happening, o którym mówiła nam nasza rozmówczyni. I o tym happeningu usłyszycie także w wiadomościach Radia Zielona Góra na dziewięć siedem jeden F M. Może jeszcze gołąbki zapytamy. Halo, gołąbki. Gdzie, gdzie jest Damian? Patrz, nie chcą ze mną gadać. No taka sytuacja. No nic, e, ja się będę zbierał, bo jest troszeczkę chłodno dzisiaj, maksymalnie dziewiętnaście stopni na termometrach w Zielonej Górze, teraz coś koło jedenastu, taki jest, no taki ziąb troszeczkę. Także oddaję głos do studia i pa pa.
Radio Zielona Góra.